Jaja se ze mnie robicie, jakim kurwa cudem? Ja pie... kurwa mać, co to za jakiś podobny kurwa robi? Nie rozumiem tej gry.
Ej, dupa jest wielka chujnia.
Nie rozumiem tej gry.
Ja spierdalam.
Cześć, z tej strony airsoft kropka p l. To jest mój pierwszy film na tym kanale i dzisiaj chcę, chcę wam zaprezentować oto mój jeden z wyjazdów do słynnego, słynnej lokacji The Chambers położoną w Belgii. To jest bardziej jedna z większych znanych lokacji, nawet można mówić, że w Europie. Grali tutaj takie osoby jak youtuber Mustang i wielu, wielu innych, więc nawet po wpisaniu Chambers wyskoczy wam cała lokacja w internecie. Mój strój, jakby zwany outfit, jest, gram jako snajper z, z troszeczkę innym wyposażeniem, jaką jest M cztery od Specnazu, przerobioną, zboostowaną, przerobioną do H P A. Więc teraz widzicie moje zdjęcie, jak się zaprezentowałem na tym meczu. Na początku meczu nie zjawiło się, na starcie meczu nie zjawiło się dość dużo osób, już niecałe siedemdziesiąt osób, ale dojechało do godziny. Do godziny po rozpoczęciu meczu jeszcze osoby jakieś dojechały, więc stało się już nawet fajnie, bo było nawet już sto piętnaście osób, plus minus, jak dobrze pamiętam. Więc gra się fajnie toczyła. Teraz widzicie, jest jakiś tutaj stworzony przez administrację apel po prostu, gdzie objaś-, administracja objaśnia wszystkie zasady i reguły, które obowiązują w grze. E, oczywiście tych reguł bardzo trzeba ściśle przestrzegać, iż zobaczycie zaraz, co się stanie nawet. No i właśnie, co tutaj się stało? Stało się to, że nawet podczas czytania regulaminu i wszelkich zasad gry przed, przez administrację, yy, tam jakiś kolega ściągnął okulary, nie wiem, może chciał się po oku podrapać czy coś. Od tego są miejsca wyznaczone. Yy, gdy ściągniecie okulary w niewyznaczonym do tego miejscu i zauważy, zauwa-, zauważy to administrator, to był początek gry, tak? I powiedział mu od razu, zapraszamy do środka i dlatego pana się na dzisiaj skończyło. Ten pan może się ubrać i jechać do domu. Tak to wygląda niestety, raczej dobrze. Takie zasady są bardzo ściśle przestrzegane i dobrze.
Po, po przeczytaniu całego regulaminu udajemy się grzecznie na spawna, jeszcze na spawnie wysłuchamy reguł gry, jakie obowiązują i lecimy z gierką. Ale co jeszcze dodam od siebie, to zawsze naj, najlepsze akcje się dzieją po południu. Iż cały mecz trwa od dziewiątej do godziny piętnastej, o dziewiątej, o ósmej czterdzieści pięć się zaczyna i o piętnastej się kończy. I, i, i no niestety rozgrywka do, do godziny jedenastej, jeszcze każdy jest przespany, ale najlepsze akcje się dzieją zawsze po południu. No najlepsze było to, że to full auto zapewniło mi trzy ekstra kille przez te krzaki. To strzelałem na oślep, nie?
Allemaal zes.
No w ogóle z tej akcji jestem najbardziej dumny z tego meczu, która się tutaj wydarzyła.
Gedaan. Blauw, blauw.
Jij bent blauw, hè?
Ja.
Jij bent?
Ja ben, ik ben blauw, ben je dood.
Ah, oké.
Ik heb jou niet gezien, echt.
No i tutaj właśnie fajne zachowanie snajpera, bo dopytał się, skąd przyszedłem, bo już był w tym miejscu, dopytał się, skąd przyszedłem, skąd go zobaczyłem.
Oh, je had me daar.
I też najlepsza akcja będzie za chwilę.
Ja, maar je zag me vanaf daar.
Ja, want die, uh, ja, van daar. Kijk.
Ah, je hoorde me natuurlijk.
Ja, ik was, ik was hier.
No i najlepsze było to po tym zbliżeniu, że chłop dostał w okolicy krocza mniej więcej tą małą serią trzema kulkami tam poleciały lub cztery, nie wiem dokładnie. Ja z innej perspektywy, bo kamera, kamerę zasłaniają te krzaki tu, które, tutaj, które są, no ja z innej perspektywy widziałem stuprocentowo, nawet na sto dziesięć procent, że dostał po kroczu, tak? I chłop się wystraszył tego strzału, schował się za, za drzewo i wtedy ja mówię, że hit, tak? On mówi, że nie. I najlepsze jest to, że zaczął mi się zaraz awanturować, tak, że jestem za blisko ich spawna. Sorry, do spawna tam jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt jeszcze metrów, nie? Jemu się po prostu na spawna nie chciało <laughs> wracać, albo od, od rana nikogo jeszcze nie ustrzelił i się już zdenerwował trochę, nie?
Ja, ik ook. Achter dan jou. Kom maar, kom maar, kom maar.
Alles goed.
Ja, nog altijd mijn magazijn kwijt, hè?
Gevonden?
Nee, ik ben juist nog even gaan zoeken, maar ik hoop dat ze dat rode tegenkomen.
En welke heb je voor airsoft?
Wybiła chyba bodajże godzina pierwsza po południu, jak dobrze pamiętam, i o tej godzinie zmieniliśmy teraz strony y, respawnu.
Ja, maar nummer drie, hoor. één, twee en vier.
Maar pak eentje van mij. Ik heb, ik heb te veel.
Nee, nee, ik heb er genoeg, hè.
Ik heb echt te veel. Ik heb rond twintig die.
Ja, dat is high cap.
Ja, dat is high cap, dat is high cap.
Dat is allemaal... Ik, zou, maar ik, ik kom wel toe met drie, zo, ja.
Ja, dat is...
Ik schiet altijd single.
Ik heb nog niet cap, maar ik heb enkel twee. Dus ik speel altijd met die. Maar op C Q B betekent ik speel met niet. High cap.
Tutaj bardzo szybko chciałem wejść na sam naj, najwyższe piętro tutaj tego budynku, żeby mieć również przestrzał, bardzo szybko zdobyć przestrzał na przeciwnika, gdy będzie chciał wbiegać do budynku. No i w ogóle widzę na dachu grupkę trzech typków jakiś i chłop wspinający się gdzieś tam. Nie wiem, co on miał na myśli, co on tam <laughs> kurde robił, ale to się mogło skończyć źle, zobaczcie sami.
Pas op, hè. Pas op, pas op. Heb je mij
No w ogóle po tej akcji, jak leżałem na ziemi, chłop, jakiś chłop sobie szedł i w ogóle, no znaczy, no szedł sobie na jakieś stanowisko, nie?
Pas op, pas op. Widzę dwóch mensen hier. Die, die
I w ogóle mnie nie zauważył, się przestraszył.
Die zijn tweede huisje daar.
Też śmieszna akcja w ogóle była.
Daar is iemand.
To nie oddaje tego, ale w realu to dużo oddaje.
Allemaal die komt van onze respawn naar, ja, twintig meter naar daar, die ik hit. Dus sowieso het is iemand dichtbij, echt. En één persoon van de rechterkant achter de De bomen. Wat? Zeg nog een keer. Of zo. Fire. Hit, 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 hit. Ja. Ik heb...
No a w ogóle w tej scenie było najlepsze to, że piętnaście minut <laughs> zastanawialiśmy się, czy iść, czy nie. Ja powiedziałem, że mam jeden granat i rzucę. Wychodzę, dostałem serię, wracam do spawna, nie? piętnastominutowe wyjście z granatem. Jeden robi, reszta patrzy. <laughs> No, więc tutaj to będzie już zakończenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Byście chcieli, jeśli byście chcieli zobaczyć więcej moich materiałów, byłoby mi miło, jakbyście zostawiły, zostawili łapkę w górę tego, temu filmowi. Wtedy to będzie dla mnie znak, że, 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 że chcielibyście tego więcej dostać, że się wam to podoba. To był, jeszcze raz przypominam, Fort Chambers. Bardzo, do nie, bardzo często do niego u, u, uczęszczam. Są również inne lokacje, które też będę chciał pokazać, typu Fort Knox lub jakiś Nuketown, albo po prostu zwykły, zwykłe C Q B gdzieś w Brukseli. To będę wszystko realizował. Jak widzicie, tutaj miałem tylko jedną kamerę, ale już obecnie dokupiłem troszeczkę więcej kamerek, żeby robić więcej, więcej ujęć, ale w moim, moim mniemaniom nie wyszło aż tak źle. Myślałem, że wyjdzie gorzej. Jestem zadowolony z tego materiału. Jeśli wam się podobało, bardzo mi miło i słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć wam!